Hej wszystkim, nazywam się Edzio Redzio. Dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Banner Sagą 2. Skończyliśmy w obozowisku. No i zobaczmy ten trening. <clears throat> Proszę, proszę, wejdź i niech no ci się przyjrzy, mówi Sven instruktor. Krótkie oględziny kwitują słowami. Ta wygląda na to... Ta, <laughs> ja ta. Ta wygląda na to, że da radę nauczyć się tego i owego. Mam tu dla ciebie 5 wyzwań. Jeśli uda ci się im podołać, zanim dotrzemy do Arberangu. Powiedzmy, że zadbam o to, by wszyscy dowiedzieli się, jak dobre wrażenie robiła na mnie twoja osoba. Ha, Sven zanosi się śmiechem, obficie przy tym plując. Zacznijmy od kilku podstawowych rzeczy. Myślisz o tym, co do ciebie mówi. Czujesz się na siłach, by podjąć wyzwaniu? Zaczynajmy. I te wyzwania są niektóre łatwe, a niektóre trudne. Na przykład te wyzwanie pierwsze u Roka jest strasznie trudne i mój kot próbuje znowu coś broić. Złaś. <clears throat> Musimy zrobić zaporę, czyli na przykład jeden łupieżca, ja bym go nazwał tarczownika, musi się ustawić po prostu obok kogoś, wtedy już będziemy mieć zaporę. Zabij wroga korzystając z przebicia, czyli Hakon ma przebicie chyba. Nie, przebicie ma tutaj ta łuczniczka. A mocarne uderzenie, no to Hakon ma. No to się wydaje na początku łatwe, ale niestety ten komputer tak nam broi, że wszystko będzie trudne. I zrobimy sobie tak. Bo przeważnie, o właśnie. Przeważnie to wygląda tak, że wszyscy chcą zabić łuczniczkę i to jest troszeczkę denerwujące. Pozbądźmy się pancerza. I teraz tak. Mogę zabić z przebicia. No i został nam tylko mocarny zamach, uderzenie, które no będzie takie dość trochę trudne, zależy gdzie się kto ustawi, bo tutaj jak się ustawiałem, to nie za bardzo. W teorii mógłbym spróbować, ale ono nie zadziała raczej. Tak mi się wydaje. No mógłbym, ale... No właśnie, tylko na dwóch musi być obok jeszcze. Może zmniejszymy im obrażenia, jak tylko się da. Zróbmy może tak.
Ojejku, jejku. Ciebie trzeba się pozbyć jakoś. Dobra. No i teraz mamy taki problem. W teorii mógłbym pójść tak. To jeśli by nam się poszczęściło, byś poszedł tak, ale wątpię. Jest! O mój Boże. To teraz trzeba się kogoś pozbyć. Który teraz ma ruch? Ty masz ruch. Masz 4, 4, 1, 1, 2. To wypadałoby ciebie. Dobra. No i teraz jesteś ty, kolego. Myślę, że zatrzymamy się. Myślę, że pójdziemy tu, żebyś tam nie uciekł. I teraz, jeśli nam się poszczęści, to może się uda. No! <coughs> Szczerze, powiem wam, że pierwszy raz odkąd gram w tą grę udało mi się to zrobić za pierwszym razem, bo zawsze to robiłem za piątym, szóstym. Moc nagrywania tak zwana. I dostajemy za to sławę. I no, chyba tylko sławę. I levele można dostać postaci, natomiast w pierwszej części chyba tylko dostawało się levele. Czy możemy jeszcze jakiś trening zrobić? Nie, nie chcę poćwiczyć, cholera jasna. Ach, goddammit. Nie, chcę skończyć trening. Boże, ile przeciwników. Daj mi skończyć ten trening. Ojejku, jejku. Czy jest jakieś wyzwanie? Co możesz mi pokazać? Dobra, jest jeszcze jedno wyzwanie. Jeszcze tak mnie, moi drodzy, męczy kaszel, że masakra, że będę czasami się wyciszać, żeby kaszlnąć, bo chyba was to by zabiło. Więc jak nic nie będę mówił, jak teraz na przykład, to znaczy, że kaszlę. <laughs> Użyj oznaczenia ofiary tak, aby czterech sojuszników uderzyło wroga. No to umiejętność Roka. Roka chowamy. Robimy tak. To akurat jest chyba jedno z prostszych zadań. No teraz nagle moje szczęście pokaże, że nagle mi się to nie uda. Po prostu wystarczy, że poczekamy na zasięg któregoś z łuczników. Na przykład teraz. Wystarczy, że zrobimy o takie coś.
Ty pójdziesz tu. Chociaż szczerze troszeczkę źle zrobiłem, mogłem go pod kątem dać. Ty się zatrzymasz. Tobie dam tarczę. No i teraz robimy takie coś i myślę, żeby się już udało nam. Tak. No. <laughs> Jedno z prostszych wyzwań. Mówię, na pierwsze było trudne i chyba ostatnie jest jakoś trudne, coś takiego. Natomiast ci, którzy nie gra... A, w sumie nie będę spoilerował, chociaż wątpię, czy ktoś by nie wiedział o tym. Czy jest jeszcze jakieś wyzwanie? Nie, już na razie nie mam, jest dobrze. No dobrze, porozmawiajmy na szybko z Eivindem, ponieważ odcinek jednak leci. Patrzysz przez chwilę na Eyvinda. Odnowiciel uczyń Juno, znaleziono ledwo żywy w Ridgehorn. Porusza swoim kosturem, kreśląc zawiły wzór w powietrzu, naprawiając zbroję. Niezła sztuczka, prawda? Widziałem gorsze rzeczy. Widziałem lepsze, na przykład jak w Borsergardzie zatrzymałeś Wrzaskuna. No jak ja mówiłem, będę rokiem takim smutnym, to jak właściwie to nie chcę o tym rozmawiać. To nie w porządku, ale pozwolę, że coś ci powiem. Naprawdę liczy się tylko to, że pilnujesz, aby ci ludzie byli bezpieczni. Tak, ciągle to słyszę. Nikt nie wie, co nas czeka. Ci ludzie to jedni, a którym wiemy, że możemy ocalić. To proste. Eyvind podnosi naprawioną zbroję i uderza w nią swoim kijem, żeby ją sprawdzić. Muszę sprawdzić zbroję na wojowniku, który ją zaniósł. Dobry Eyvind. No dobrze, możemy na szybko jeszcze ulepszyć bohaterów. Tak szybciutko zrobimy. Na pewno Roka chciałbym ulepszyć. Druga umiejętność, wezwanie do broni. W skrócie po prostu, jeśli zostanie tam tyle wrogów, ile wymaga umiejętność, odpalamy tryb plądrowania. Tryb plądrowania, czyli jak zostaje ostatni przeciwnik. Ale tu w tym przypadku polega na tym, że jedna drużyna na przykład ma całą kolejkę tur i później na przykład druga. I druga drużyna. Coś takiego. I myślę, że możemy wziąć sobie tak. No dobrze, kto ma najmniejszy level w tym mieście? Mogun i Hogun. Ale oni nawet... O dziwo nie mogę im... Aha, bo mają tutaj już do wyboru. No myślę, że mogę wziąć jemu tak. Hogun. Shogun bym nawet powiedział.
Hakon, The Great War. <laughs> Mamy bojowy zapał i burza. Bojowy zapał jest dobry, ale wydaje mi się, że burza będzie lepsza do Hakona. I możemy wziąć sobie tak i tak. Co prawda mamy nowe tutaj rzeczy. Krzepę, czyli 20 szans na uniknięcie obrażeń. Oczywiście tam zwiększają się później punkty obrażeń, to jest troszeczkę głupie dla mnie. Lepiej ładować w znajomość anatomii. Po prostu trafienia krytyczne. Inne mają na przykład 20 szans na uniknięcie, 20, znaczy coraz więcej procent na odzyskanie jednego pancerza co turę. Tu akurat są też ciekawe te umiejętności, atrybuty. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Mam na przykład 50 na trzecim poziomie, 50 szans na uniknięcie zabójczego ciosu, no to czyli tego decydującego tak naprawdę o naszym życiu. Opór, 20% szans na odzyskanie 3 punktów woli, no nawet. Tu też są ciekawe odbicie, 15 szans na uniknięcie ataku siły, premia do trafień, to jest akurat potrzebne mocno. No tu takie średnie bym powiedział. No dobrze, tego ulepszyliśmy. Hakon, guru nad guru. Myślę, że mógłbym ulepszyć Ivara. No i mamy tutaj, zrobimy tak. <clears throat> Czy kogoś jeszcze mogę? Raczej z tych niższych leveli będę mógł. W takim razie użyję na Ekilu. I damy mu, o tak. Chociaż mogłem, nie, i tak by nie starczyło na Trygviego. Trygviego, Torviga według mnie. <laughs> Dobrze, ruszajmy. Aż się napiję jeszcze Tymbara. Piękne krajobrazy. <clears throat> Patrzysz na jedzenie, które właśnie trafiło na wóz ze zapasami. Co się dzieje? Pytasz o Delphi. Członkowie klanu próbują nam pomóc, jak tylko mogą, odpowiada. Szukając orzechów i jagód, łowią ryby i polują. Wręcza ci owoc. Może nie potrafią walczyć, ale dzięki nim nie umrzemy z głodu. No i to jest coś, co wprowadzili od drugiej części do ostatniej. Chyba stwierdziłem, że zauważyli, że twórcy zauważyli, że po prostu za trudno z żywnością i wprowadzili coś takiego, że im więcej masz członków klanów, tym więcej dostajesz żywności. No i im więcej wojowników, no to właśnie nie wiem, o co chodzi troszeczkę z tymi wojownikami, bo na przykład możesz mieć siły 80 kontra 1000 Ale i tak możesz wygrać tą bitwę i nie wiem, czy po prostu to jest... Pokazuje nam, że im mniej masz wojowników, tym i tak stracisz członków klanu, tylko więcej. No dobrze, waszą uwagę przyciągają krzyki dobiegające z jednego z langshipów płynących na tyłach. Okazało się, że konstrukcja nie wytrzymała i łódź szybko napełniła się wodą. Zastanawiasz się, co zrobić, na brzegu czyhają drążyciele, a pozostałe łodzie są przepełnione. Myślę, że przymucuj i rozpocznij naprawę langshipów. Rzucacie linę na stronę załogi tonącej łodzi i przyciągacie ją na brzeg. Pojawia się kilku drążycieli, ale nie zbliżają się do was. Ich świecące oczy i dziwne pomruki sprawiają, że wielu ludzi drże ze strachu. No dobrze, drże ze strachu, ale za to są uratowani. Załoga jednego z langshipów zaczyna wiwatować na widok mężczyzny próbującego wyciągnąć sieć rybacką z wody. Kiedy jego zdobycz zbliża się do powierzchni, wiele osób milknie. Jesteś za daleko, by rozpoznać ten duży kształt. Wydaje ci się jednak, że w sieci widzisz futro lub włosy. Obserwuj, jak mężczyzna wyciąga sieć. No raczej nie strzelimy, może to być... Teraz będę udawał debila, bo wiem oczywiście, co tam jest. No może być tam człowiek. Drążyciele nie mają futra raczej, więc zobaczmy co i jak. To niedźwiadek, krzyczy mężczyzna z siecią. Od dawna nie żyje, co to znaczy? Wszyscy na łodziach są przerażeni. Tak wiele słyszeli o plagach i śmierci głodowej. Widzisz bolwerka stojącego na dziobie łodzi. Patrzy na zwierzę w głębi zadumiony. A, i mogłem w sumie <clears throat> powiedzieć, żeby to puścił. Może morale by nie były mniejsze. Dzieci mają dość podróży z zatłoczonymi langshipami. Wspinają się po linach, przeszkadzają wiosłującym i ciągle wychylają się za burtę, żeby dotknąć wody. Niektórzy warlowie i członkowie klanu wyglądają na zdenerwowanych. Powiedz im, że podróż się w końcu skończy. Myślę, że to jesteśmy na wojnie. Niektóre matki posyłają ci nieprzerwane spojrzenia, a warlowie uśmiechają się do ciebie. Nikt nie może jednak zaprzeczyć temu, że dzieci są bezpieczniejsze u boków rodziców. U boku rodziców. Boków. Polska, trudny język. Coś czuję, że zaraz tutaj przymucujemy, że zaraz zrobimy jakiś, chciałem zabłysnąć, że o, jaki sternik, wszystko zna. Chciałem, ale tak coś czuję, że zaraz po prostu zrobimy odpoczynek. Dym unoszący się nad wioską przyciąga uwagę twoich towarzyszy. Langshipy zaczynają zwalniać. Wątpię, czy te drewniane łódki coś więcej utrzymają. Mówi Iver. Czujesz na sobie wzrok gubernatora, który powoli kręci głową. Zignoruj wioskę i płyń w dół rzeki. Nie, no bo jak Iver mówi, może jeszcze pierdolną te łodzie i co? Ruga jest pod wrażeniem.
Tak naprawdę powiem wam, czemu to zrobiłem. Bo tak naprawdę pójdziemy tam, wioska będzie pusta, nic nie będzie, a tylko nas okradną. Ja coś zbuję. Dostrzegacie drzewa, przy których twoi towarzysze mogą w końcu odpocząć i zebrać zapasy na dalszą podróż. Na lądzie dzieci beztrosko biegają i kopią pokryte skórą piłki. Jeden z warlów stoi na skraju polany i w milczeniu patrzy na las. Przygląda się drążycielowi polującemu na wiewiórkę. W lesie mogą być ich setki, mówi. Szept warla jest na tyle głośny, że płoszy zwierzyny i przyciąga uwagę olbrzyma. Patrzy na ciebie i warla, a następnie powoli się wycofuje. Obserwuj go i idź za nim. <clears throat> Drążyciel ucieka. Po cichu idziesz za nim, ale zatrzymujesz się na widok polany, na której leżą kości małego zwierzęcia. Obok nich dostrzegasz mały posążek smoka. Ciarki przechodzą ci po plecach. Chcesz się stamtąd jak najszybciej wydostać. Szczerze, no to ja bym spierdzielił, ale pokonaj strach i weź posążek. No, artefakt jednak. Z każdym krokiem czujesz coraz większy strach. W końcu bierzesz posążek w ręce. Zdajesz sobie sprawę z tego, że przez cały ten czas wstrzymywałeś oddech. Z powrotem na łodzi mamy posąg Gorma. Z powrotem na łodzi członkowie klanu rozmawiają o waszej przygodzie i zebranych orzeszkach. Na większości twarzy widzisz szeroki uśmiech. No. Sławę przynajmniej dostaliśmy. I zapasy 40 z orzechów.
Carved rock on a vacant island. Aselai's godstone almost looks lonely.
I to, co mi się właśnie podoba w Banner Sadze, te posągi, menhiry, o, menhiry. I ogólnie jak została wykonana ta cała gra, ładnie, strasznie. Ona jest piękniejsza niż opowiadają te pieśni. Tu pamiętam, <laughs> grałem pierwszy raz w premierę, to myślałem, że mi się gra zbagowała i stałem tak 5 minut, później zobaczyć, o co chodzi, bo w pierwszej części od razu pojawiał się ekran z dialogiem jakimś, z tekstem, a ja nie wiedziałem, myszkę miałem tu i tak 5 minut czekałem i mówię, zbagowało się pewnie. I tak nawet nie widziałem, że to błyska się nawet. I tak patrzę i nagle, o, a tu się świeci. <laughs> Członkowie klanu i warlowie podziwiają menhir, ale ty zauważasz, że czegoś brakuje. Bolwerk i jego kruki, mówi Aleo. Nie spodobała im się moja muzyka i nasze śpiewy. Wzrusza ramionami. Skoro wolą siedzieć wokół wozu, zamiast dołączyć do nas, to nie mam zamiaru się obrażać. Podejdź bliżej, poznaj Alessi, boginię strumienia. Jesteś w zakolu każdej rzeki i prowadzi tych... Nie, przepraszam. Jest w zakolu każdej rzeki i prowadzi tych, którzy podróżują przez nieznane ziemie. Skald przesuwa palcem po wycięciu w kamieniu. Historię tych, którzy się zgubili, ale dzięki niej odnaleźli drogę do domu.
Posłuchaj opowieści, no pokażę wam co i jak chociaż. Niektórzy powiadają, że jej skała jest symbolem odejścia od tego, co znane i spojrzenie na to, co czeka za drugim wzgórzem. Ale patrzy na sznury owinięte wokół skały i uśmiecha się. Zanim bogowie umarli, jej menhir co roku przesuwał się o kilka stopni, więc ludzie próbowali zadbać o to, by nie zniknął. Także <laughs> jest dla mnie troszeczkę śmieszne, że jak mówię, to słuchajcie, jak później wdycham powietrze na nagraniu. <laughs> Ale Aleo patrzy na ciebie, uśmiechając się szeroko. Masz siłę, by ją przytrzymać lub dar, który zachęcisz się do poznania. Pociągnij za jedną z grubszych lin. Dłońmi oplatasz jedną z grubszych lin i zaczynasz ciągnąć. Dobrze wiesz, że menhir Alsi ani drgnie. Nagle dołącza do ciebie Hakon i Ivar. Dochodzą kolejne osoby. Linka pęka i wszyscy ze śmiechem padają na ziemię. Wracasz do obozowiska twoich towarzyszy i widzisz, że z twojego namiotu wymyka się kobieta w podartej sukience. Po chwili znika pośród ludzi. Upewniasz się, że nic nie zginęło z namiotu. Zapominasz o całej sprawie. I to może być <clears throat> wiadomość też dla grających, że bogowie tak naprawdę nie umarli, tylko jak mówił wąż, po prostu nie odzywają się. No tu wiadomo, co nam pisze, że można wyszkolić ludzi, co i jak. I wiecie co, wyszkolimy trochę tych ludzi. Tak naprawdę ja zawsze chcę, żeby tych członków klanu było dużo, ale wyszkolimy trochę. Obaj warlowie wyglądają na zajętych rozmową, lecz Ivarowi udaje się dotrzeć twoje spojrzenie i przywołać cię ręką. A więc wszyscy się uzbroili i przed czymś uciekają. Ale przed czym? Hakon studiuje drążycieli, próbując zrozumieć pobudki wroga. <laughs> Ile już nagrywamy? 23, tak naprawdę trochę mniej, bo tam <clears throat> próby nagrywania mi nie wyszły. To dziwne, że dopiero niedawno dane nam było zobaczyć ich kobiety w walce. Ale to dobrze, może dzięki temu nie przegraliśmy tamtej wojny. Zastanawiasz się, co powiedzieć. Co tam się wydarzyło? Tylu zabitych po obu stronach. Wyobraź sobie, że ataki drążycieli budzą cię co noc. W tamtych czasach słońce naprawdę zachodziło, budził cię dźwięk i nie było widać nic poza świecącymi wokoło ślepiami. Ingvar pewnie powiedział ci, że nawet nie zbliżaliśmy się do zepchnięcia ich w odmęty, które zwą domem. W zasadzie Ivar nigdy mi nie mówił o przyszłości. U. <laughs> I to jest taka muzyka z tych memów. Tu, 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 tu. Ivar nic nie mówi, wstrzymując wzrok Hakona. Cóż, on ma chyba w zanadrzu więcej opowieści niż byłbyś w stanie wysłuchać w trakcie swojego krótkiego żywota. Czy ktoś kiedykolwiek rozmawiał z drążycielami? Obaj waralowie spoglądają na siebie. Krążą pogłoski, że niektórzy próbowali, ale zginęli w trakcie. Stek bzdur, skaldowe opowieści o drążycielach, których głos sprawia, że skóra odchodzi od ciała. U, to by było nieprzyjemne. Nie mamy więc kontaktu z wrogiem. Czy to normalne? Byliśmy zbyt zajęci zabijaniem, by przejmować się jakimiś pogaduszkami. Poza tym, oni ciągle tylko ćwierkają. <laughs> Jeśli ktoś miałby z nami rozmawiać, to byliby to Walkowie. Jeśli ktoś miałby z nimi rozmawiać, to byliby to Walkowie, ale życzę powodzenia w uzyskaniu od nich klarownej odpowiedzi. Juno mówi, że nadciąga ciemność, ale Walkowie nie zawsze mówią to, co myślą. Przemawiają przez zagadki i proroctwa. To może wyjaśniać, dlaczego drążyciele są teraz wszędzie i niczym mrówki z rozkopanego mrowiska. Może to coś, co nadchodzi, najpierw żyło w nich, a może tylko nowa taktyka w nowej wojnie. Jeśli nauczyli się, jak sprawić, by ziemia się rozstąpiła i jak przywołać wielkiego węża, w takim razie wszyscy jesteśmy już martwi, tylko jeszcze o tym nie wiemy. Niech wasza dwójka zajmie się poważniejszymi sprawami. <coughs> Kaszel zabójca. Powinieneś wiedzieć, że członkowie klanu rozmawiają o tym, że zabijamy kobiety i dzieci bez względu na to, czy są drążycielami, czy nie. Jezu, jak polityka normalnie. Nie wszyscy to akceptują i chyba powinno być. Jeśli mamy wybrać między nimi albo nami, to zrobię wszystko, byśmy to my przetrwali. Ciążą ci słowa Håkona, ale wszystko już zostało powiedziane. No taka prawda, wolę... No chyba, że chodzi o Mowarlów, a nie o wszystkich, że też o ludzi. I myślę, że zakończymy tutaj ten odcinek. No już no trwa pewnie z 25 minut będzie, albo no nie wiem, 24-3. Także mam nadzieję, że wam się podobał. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.